Dzień dobry.
Dzień dobry.
Znowu gościmy prywatnie u Ciebie w domu, więc tutaj mogą pojawić się jakieś dźwięki, bo są też domownicy, których pozdrawiamy.
Czworonożni również, więc
Czworonożni różnie, nie ma tego naszego ostatniego gościa, może przyjdzie. Tytuł naszego filmu Halo Policja, proszę przyjechać na Facebooka. Ja może wytłumaczę, skąd to się wzięło. Widzą przede wszystkim, bo Ty to wiesz. Jakiś czas temu umieściłem, mój kolega Robert Kuźmiak prowadził rejs sobie w Chorwacji. Robert, oglądasz, pozdrawiam.
pozdrawiamy.
Stał na kotwicy w zatoczce i koło niego przepływał jacht bez masztu. No i zobaczył, zainteresował się tym, co się dzieje, popatrzył przez lornetkę, normalnie ludzie sobie płyną. Miał drona, to puścił drona, żeby porobić fotki, bo to wiadomo, że ciekawa rzecz do szkoleń.
Mhm. Mhm.
Robert też jest dobrym szkoleniowcem, więc porobił sobie fotki. Z drona było widać, że tam normalnie ludzie sobie płyną i tak dalej. Wysłał mi te zdjęcia, umieściliśmy je na Facebooku morkowym.
I się rozpętało piekło.
I się rozpętało. Nie, piekło może się nie rozpętało. Jeden z internautów rzucił pytanie, niby niektórzy twierdzą, że to zwykłe pytanie, no dla mnie nie było to zwykłe pytanie, cytuję, ale co, udzieliliście pomocy? Jakby na tym się skończyło, opisałbym sytuację, natomiast dalej dopisał, zainteresowaliście się co z ludźmi, czy może olaliście? Czyli już zasugerował, że być może mogliśmy olać, więc nie chciałem ciągnąć tego tematu, nie lubię z takimi ludźmi rozmawiać, uważam, że nie ma sensu. Inni zaczęli z nim rozmawiać, tej rozmowy nie zobaczycie, bo gość dostał bana, bo takie zachowanie u mnie skutkuje banem i na pytanie, dlaczego banuję? Bo mogę.
Bo to mój profil.
Tak, bo to mój profil. Rozpętała się burza, ten gościu groził mi policją. W sumie to wtedy rozmawialiśmy, że to był ciekawy, ciekawy temat i z przyjemnością byśmy podjęli rękawice.
Mhm.
Nie wiemy, czym się skończyło, czy zgłosił policja, policja nie podjęła rękawicy, czy nie zgłosił, tego nie wiemy, ale stąd temat.
Tak, tak. Mhm.
No ale wziął się temat, czy my zawsze musimy udzielać pomocy na wodzie.
Projekt Prawo dla Marynarza powstał w 2019 roku, gdy właścicielka FixUp Kancelarii Adwokackiej przeprowadziła się ze Śląska na Pomorze. Sama kancelaria adwokacka może pochwalić się już niemal dziesięcioletnim stażem, natomiast ostatnie 5 lat można uznać za kluczowe dla jej rozwoju w obszarze prawa morskiego i prawa dla żeglarzy. Wsparcie żeglarzy, marynarzy i turystyki wodnej to już nie tylko sposób na życie zawodowe adwokata, lecz przede wszystkim styl życia, ponieważ założycielka Sandra Duch, czyli ja, nosi dumny tytuł Żona Marynarza. Zapraszamy Was na bloga prawodlamarynarza.pl oraz na nasze profile na Instagramie i TikToku o tej samej nazwie.
Geneza, podstawa udzielania pomocy na wodzie. Znajdziemy ją i w typowo morskich przepisach, i po prostu w kodeksie karnym. Myślę, że i jeden, i drugi artykuł jest w miarę znany, czyli zaczynając od kodeksu morskiego mamy tutaj konieczność udzielania pomocy. Ja może sobie tutaj zaraz to otworzę, bo
Mhm. Tak, a ja go wkleję.
mamy tutaj obowiązek niesienia pomocy ludziom znajdującym się na morzu w niebezpieczeństwie, czyli zgodnie z kodeksem morskim mamy obowiązek niesienia pomocy ludziom. Nie chodzi o majątek, nie chodzi o mienie, chodzi po prostu o osoby fizyczne. I jest zapisane, że kapitan jest obowiązany nieść wszelką pomoc ludziom znajdującym się na morzu w niebezpieczeństwie, jeżeli udzielenie tej pomocy nie naraża na poważne niebezpieczeństwo jego statku i osobom, które na tym statku się znajdują. Więc tu mamy tą zasadę obowiązków kapitańskich, w nawiązaniu do poprzedniego filmu, obowiązków kapitańskich. I mamy oczywiście jeszcze nasz drogi kodeks karny. Mamy 162, czyli kto człowiekowi znajdującemu się w położeniu grożącym bezpośrednim niebezpieczeństwem utraty życia albo ciężkiego uszczerbku na zdrowiu nie udziela pomocy, mogąc jej udzielić bez narażania siebie lub innej osoby na niebezpieczeństwo, czyli mamy odniesienie takie do tego kodeksu morskiego, utraty życia lub ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. I tutaj mamy, czyli mamy tak, w przypadku kodeksu morskiego mamy przesłanki związane z tym, że musi to być szkoda na osobie i nie może to zagrażać naszemu statkowi albo załodze, która na tym statku się znajduje. W przypadku natomiast kodeksu karnego mamy podobnie, bo mamy tutaj, musi komuś grozić i tej osobie znowu też, utrata życia lub ciężki uszczerbek na zdrowiu, czyli lekkie ewentualne byłyby tutaj w tym przypadku wyłączone. No i znowu mamy nienarażania siebie lub innej osoby, czyli tutaj już nie mamy tego określonego stricte statku, na niebezpieczeństwo utraty życia lub znowu ciężkiego uszczerbku na zdrowiu. Czyli jeśli grozi nam delikatny uszczerbek, to też by można było tutaj już się z tym kłócić.
No tak, no skaleczenie czy to ten.
Tak, tak.
No ale to można nawiązać do chyba ktoś jak był na kursie pierwszej pomocy dowolnym, kto nie był, to polecam, bo to uważam, że każdy powinien przejść. No to zawsze instruktorzy każdą te scenki, co robią, pierwszą scenkę się zaczyna od czego? Jest bezpiecznie i dopiero zaczynamy działania. Czyli pierwsze jest najważniejsze bezpieczeństwo ratownika i można powiedzieć, że jeżeli ja uznam, że jest to wyraźne zagrożenie dla mnie czy mojej załogi, mogę odmówić w takim przypadku.
Tak. Mhm. Tak, należałoby przyjąć, że faktycznie, że tak, że jest ten moment właśnie, to jest no, niewielki czas pomiędzy powzięciem informacji, że komuś grozi tutaj niebezpieczeństwo na tym morzu, a podjęciem tej decyzji powinno to być krótki czas, czyli ja muszę w miarę szybko ocenić, czy faktycznie grozi mi, czy coś nie grozi. No i ta decyzja powinna być podjęta skutecznie, bo może być, bo tu mam taką kwestię, że to każdy odbiera inaczej, czyli dla kogoś pewne okoliczności mogą być bardziej niebezpieczne dla mojego statku i mojej załogi, a dla kogoś mogą być jednak, mogą uznać to, że to nie jest aż taki problem, no więc znowu jest kwestia ocenna.
No tak, no to wszystko, każda sytuacja jest inna. Rozumiem, że po prostu inna będzie ocena, jeżeli będzie doświadczony, powiedzmy, zawodowy kapitan, który zupełnie przypadkowo jest jeszcze ratownikiem wodnym.
Mhm. Tak. To już w ogóle.
A tak, to już w ogóle, bo to też potem będzie pewnie oceniane, no innej pomocy od profesjonalisty się wymaga, nawet takiego, który jest na wakacjach, a inne od cywila, prawda?
Tak. Mhm. Mhm. Tak, czyli znowu po raz kolejny wracamy do oceny każdego przypadku z rozłożeniem na czynniki pierwsze, na przesłanki. Przykład, który podałeś, czyli mamy sytuację, w której ktoś zawodowo jest zarówno ratownikiem, jak i tutaj sternikiem. No to
Kapitanem. Sternik stoi tylko za sterem. <laughs> Albo skiperem.
<laughs> Dobrze, kierownikiem i kapitanem.
Kierownikiem statku na śródlądziu.
Kierownikiem statku na śródlądziu, tak.
Tak.
To wtedy mamy do czynienia z faktycznie będzie więcej, będzie od niego się więcej wymagało przede wszystkim. Dla niego te kryteria odniesienia moich umiejętności względem warunków zewnętrznych będzie rozpatrywana jednak znacznie bardziej restrykcyjnie. Dla przeciętnego Kowalskiego, który żegluje raz do roku i przyjeżdża sobie na przykład, nie wiem, na Chorwację, na Mazury, gdziekolwiek, to wiadomo, że przy ocenie tego, czy on udzielił tej pomocy albo jej nie udzielił i dlaczego jej nie udzielił, te kryteria z pewnością będą mniej restrykcyjne.
Mhm.
I to jest rzecz, która jest taką szansą na wybronienie się z tego, czyli jeżeli ktoś taki, powiedzmy, przeciętny, w sensie on jest tylko na wakacjach, dostanie zarzut, że on nie podjął się tej pomocy, no to w tym momencie można się bronić tym, że łatwiej jest wykazać, że moje umiejętności, zasoby, możliwości jednak spowodowały, że ja podjęłam tą decyzję, że jednak tej pomocy nie udzielę.
Mhm. Może dwa słowa, żeby była jasność, żeby nas dobrze odebrać.
Mhm.
My jesteśmy za tym, żeby pomagać sobie na wodzie, bo ja uważam, że jak my już sobie wzajemnie przestaniemy na tej wodzie pomagać, to naprawdę trzeba zmieniać hobby.
Oczywiście, oczywiście. Mhm.
Tylko żeby z tyłu głowy mieć to właśnie swoje bezpieczeństwo, żeby to nie było takie łańska fantazja i na hurra i za chwilę będą dwie osoby zagrożone, trzy osoby zagrożone.
Tak. Tak. Tak, tak, tak.
Mieliśmy w firmie taką sytuację, gdzie no, ekipa robiła ostatni manewr dojścia do kei
Mhm.
Wkręcili linę w śrubę, no, wyłączyli ten silnik, ale zdryfowali sobie do nabrzeża, nic się nie stało. I instruktor powiedział, to ja idę po nurka zawołać, nie? No bo to były górki zachodnie, zimna woda, brudna woda, no, średni pomysł wchodzenia, ale jeden, no i ten instruktor poszedł, nie?
Mhm.
Po tego nurka, ale jeden z załogantów postanowił, że będzie bohaterem i będzie rozwiązywał tą linę.
Mhm.
No, był bohaterem. Skończyło się na tym, że instruktor z daleka zauważył, że jest jakieś poruszenie na pomoście. Jak dobiegł, to ten gościu, który rozplątywał tą linę, no miał już nagłe NZK, czyli nagłe zatrzymanie krążenia, no i ekipa go to resuscytowała. Skutecznie, bo pomoc była szybko udzielona, więc on wrócił.
Mhm.
Ja na drugi dzień z nim przez telefon rozmawiałem. Doszliśmy do wniosku, że to nie jest dobry pomysł, żeby korzystał z naszych usług, bo dlaczego? Bo nie posłuchał prostego polecenia, poczekajcie na nurka.
Tak. Mhm.
No ale co było ciekawego, ekipa, która go wyciągnęła, no udało się, ale jak ich potem pytałem, to tam nikt nawet nie zabezpieczał się jakąś liną, wskakując po niego.
Mhm.
Poszli tam z łańską fantazją, udało się, fajnie, szacun, człowiek żyje, ale żeby zawsze z tyłu głowy mieć to własne bezpieczeństwo, nie?
Tak, tak.
Żeby tego nie było. I teraz no uważam, że nawet osoba, która nie jest technicznie w stanie udzielić pomocy, no to chociaż niezbędne minimum to jest fajnie rozrysowane w postępowaniu dla kapitana o użyciu GMDSS-u w sytuacjach niebezpiecznych.
Mhm. Mhm.
Admiralty List of Radio Signals, tom 5, wklejam ten diagram, że no, jeżeli jest potwierdzenie stacji brzegowej, to zastanawiam się tylko, czy jestem w stanie udzielić pomocy, czy nie. Tu mnie to zwalnia, ale jeżeli nie ma tego potwierdzenia stacji brzegowej, czyli profesjonaliści się nie dowiedzieli, no to niezbędne minimum to jest powiadomić.
Mhm. Tak. To, o czym powiedziałeś teraz, ma bezpośrednie przełożenie w paragrafie drugim tego 162 artykułu, bo tam jest wskazane, że wyłączenie odpowiedzialności jest wtedy, kiedy faktycznie jesteśmy w stanie wykazać, że już instytucja, czyli jakiś organ w pogotowie, cokolwiek, to wiadomo o co, musimy to oczywiście odnieść na tą okoliczność, jesteśmy na morzu, ale że jeszcze widzimy faktycznie, że mamy tutaj już tą pomoc, jest ona udzielona i wtedy my nie mamy już tego obowiązku, żebyśmy jeszcze my z naszym brakiem profesjonalizmu w tym zakresie pchali się do pomocy danemu na przykład jachtowi, jeżeli jest w jakiejś sytuacji niebezpiecznej, w sensie załodze tego jachtu.
Mhm.
Oczywiście to jest uzależnione od tego, co spotykamy i co jest, że tak powiem, co się w danym momencie dzieje. Czy widzimy, że powiedzmy oni wszyscy już utracili tą, nie wiem, żeglowność i na przykład stoją wszyscy, widzimy, że delikatnie już zatapia się ten jacht, ale zdążą dopłynąć do nich, no to możemy tylko stać, obserwować i czekać, aż faktycznie na przykład ten SAR do nich dojedzie.
Gorzej, jeżeli na przykład mamy wywrócony jacht, ciężkie warunki, ludzi w wodzie, no to tu powinniśmy się już tym zainteresować.
No tak, no bo technicznie możemy udzielić tej pomocy.
Tak.
Jeżeli możemy udzielić, no to musimy jej udzielić, nawet jak służby są powiadomione, no bo oni potrzebują chwilę na to, żeby dojechać, tak?
Dokładnie. Mhm. No zgadza się, każdy musi się znaleźć w tym miejscu, tak.
Śmigłowiec, no nie wiem, tutaj by trzeba się kolegów zapytać, Krystiana Szybki, on jest prywatnie pilotem śmigłowca, czy to jest jak w aucie, że wkładam kluczyk, przekręcam i jadę?
Mhm. No tak. Mhm.
Myślę, że nie.
No pewnie nie.
Więc jeżeli technicznie jesteśmy w stanie udzielić pomocy, no to jej udzielamy, a jeżeli nie jesteśmy, to telefon używamy nie do tego, żeby nagrać zdarzenie, co też obserwowałem na wielu wypadkach, że po prostu ludzie nagrywają, tylko po prostu, żeby zadzwonić i...
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Z tym nagraniem tego zdarzenia to w ogóle bym się zastanowiła nie tylko pod kątem braku udzielenia pomocy, ale jeszcze z innymi kwestiami nagrywania osób, które na to nie wyraziły zgody. No, może powiedzmy ten kapitan nie chce, żeby to było nagrywane, bo to dla opinii publicznej wpływa na to, że ktoś to wrzuci w internet. Oczywiście to jest, już pomijam kwestię wizerunku, ochrony wizerunku i kwestii RODO, to jest zupełnie inna rzecz.
Mhm.
Ale powiedzmy ten kapitan, my na ten moment jeszcze nie wiemy, czy on do tego doprowadził, czy on do tego nie doprowadził. A wiemy, że internet lubi robić wyroki, zanim nawet pół organu się o tym dowie, więc
O, wiele wyroków w internecie pada nawet przed przeczytaniem całej treści postu, tak?
wiele wyroków pada po przeczytaniu nagłówka, tak.
Nagłówka.
Więc ja tutaj bym była bardzo ostrożna, czy my chcemy naruszać czyjeś dobra osobiste, robiąc w ten sposób, na przykład wpuszczając ten nagranie, więc to nie jest tylko pod kątem etycznym jest wątpliwe, to jest w ogóle wątpliwe.
Mhm. Czyli generalnie podsumowując, rzeczą, która nas zwalnia z obowiązku udzielania pomocy, można powiedzieć, jest tylko nasze bezpieczeństwo. Pomagamy jak umiemy. Po to jest radio, po to jest telefon. Przecież dzisiaj nowe wytyczne wyszły Europejskiej Rady Resuscytacji, które kładą nacisk na to, że dzwonimy, mamy tryb głośno mówiący i ten dyspozytor nam mówi, co robić, tak?
Mhm, mhm.
To już jest, to tak samo po to mamy radio, żeby z tego radia korzystać, tak?
Tak.
Udzielamy tej pomocy. No jeżeli już zupełnie nie możemy jej udzielić, to niezbędne minimum jest powiadomić, ale też powiadomić i nie zniknąć. Powiedziałem i tak.
Zabezpieczyć jednak, zabezpieczyć, bo mamy ten kodeks karny i w tym nieudzieleniu pomocy, tej odpowiedzialności za to nieudzielenie pomocy, możemy mieć dodatkową jeszcze kwalifikację, na przykład ucieczkę z miejsca, bo to jest tak, że może to być połączone i w przypadku to, że jesteśmy na wodzie, wcale nas to nie zwalnia, bo nawet w tym przepisie 177 na pewno i 178 jest napisane, że mówimy o drogach wodnych, I zwykłych, więc lądowych, tak.
Właśnie. Lądowych, no.
Więc no mamy tutaj, to nie jest tak, że mówimy tylko o samochodzie, że ktoś może zbiec z miejsca wypadku. Poruszając się jachtem też możemy zostać oskarżeni o ucieczkę z miejsca wypadku, zwłaszcza jeżeli na przykład źle oceniliśmy tą sytuację i nie udzieliliśmy tej pomocy, no to wtedy mamy dodatkową kwalifikację łączoną i możemy odpowiadać nie tylko z tego za nieudzielenie pomocy.
Ucieczka. Mhm. Mhm.
A jeżeli mówimy o ocenie tego udzielenia pomocy, to przede wszystkim jeszcze wracając do tego jachtu z tym złamanym masztem.
Mhm.
No, jacht się poruszał.
Ludzie tam sobie, nikt nie wzywał pomocy.
Ludzie tam normalnie funkcjonowali. Tak, nikt nie wzywał pomocy, oni się przemieszczali. No maszt był złamany, no bo był złamany. I to jest tak, znowu tutaj będziemy odnosić się do tego, co <laughs> powiedział mój mąż. Pozdrawiamy Michała, bo on tutaj często, że tak powiem, jest inspiracją do wielu rzeczy.
No jest kapitanem żeglugi wielkiej.
Powiedział, że no to jest tak, jakbyśmy udzielali pomocy, no bo się pralka zepsuła na statku. No więc no, ja tak się zaśmiałam wtedy, że <laughs> gorzej, gdyby ona była w płomieniach stała, no to to by już było widoczne, no ale...
Tak, no ale tak, ale to wtedy mamy ten sygnał wzywania pomocy, taki ten otwarty ogień na pokładzie, prawda? Dym się wydobywa, z czego się na kursach śmiejemy.
No. Więc no, tu złamany maszt, czyli jakaś część mechaniczna wpływająca na zdolność żeglugową jest ograniczona jednak. No ale silnik działa, nie ma problemu. No tutaj powiedzmy zepsuta pralka, zepsuty piekarnik, zepsuty cokolwiek, no nie mamy obowiązku i nawet to by było, wręcz powiedziałabym, że wykazalibyśmy się zbyt dużym, jakby to powiedzieć, entuzjazmem <laughs> przy realizacji przepisów.
Tak, to mi się przypomina kawał o harcerzach, którzy przeprowadzali staruszkę przez ulicę, bo chcieli zdobyć jakąś tam sprawność i wszystko byłoby fajnie, tylko że ta staruszka nie chciała przejść na drugą stronę ulicy.
No tak, no tak.
I cały czas mówiliśmy o udzielaniu pomocy, obowiązkach, gdzie jest zagrożone życie, tak?
Tak.
A w przypadku, gdy nie jest, takiego obowiązku w ogóle nie mamy, to zależy tylko i wyłącznie od naszej dobrej woli.
Nie ma. Tak, wiadomo, że takie zasady współżycia społecznego
Zwłaszcza wśród żeglarzy.
nakazują jednak, żebyśmy wykazywali się trochę wyższym poziomem wrażliwości na to, co się dzieje, ale też no, nie przesadzajmy w drugą stronę.
Tak jest. Bardzo Ci dziękuję.
Dziękuję również.
Obyśmy nie musieli mieć takich dylematów, aby wszyscy na wodzie byli bezpieczni.
Zgadza się.
Do zobaczenia na wodzie, do zobaczenia w kolejnym filmie.
Do zobaczenia.